Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj pierwszego grudnia, czyli słuchajcie, zaczynamy vlogmas. Jeszcze sobie chilluję, dzisiaj jest niedziela i dodatkowo trwa Black Week, także ja jeszcze sobie obczajam, siedzę właśnie sobie teraz na stronie Hebe i chyba zamówię sobie paletkę Hean we współpracy z Natalie Beauty. Brakuje mi właśnie takich kolorów i z tego co oglądam na filmach, ona ma naprawdę fajną pigmentację. A mi się bardzo podobają właśnie te, <laughs> te takie szalone kolory, bo mnie w mojej kolekcji takich szalonych kolorów troszeczkę brakuje. A brązów, słuchajcie, nigdy dość. Na tych swatchach te pierwsze trzy, no po prostu są piękne. O i ten. Patrzcie, to jest taki duochrom. Także taki mnie czeka poranek. Jeszcze sobie pochilluję, poglądam, co tam fajnego mogłabym wrzucić jeszcze do koszyka. pierwszego grudnia, za dwadzieścia trzy dni Wigilia. I tutaj mamy tak, jedną maseczkę z Bentona, drugą maseczkę z Bentona, chusteczki mokre, bo ostatnio ich potrzebowałam. No i tą paletkę do makijażu. I to jest moje całe zamówienie, słuchajcie. W ogóle pierwszy raz będę zamawiać coś z Hebe. A dzisiaj na śniadanie, jak staropolskim obyczajem w niedzielę, <laughs> jajecznica, ale tym razem z pomidorami i z bazylią. Ciekawe, czy dobra. Mamo, smakuje ci?
Dobra.
Skoro vlogmas, to świeczka musi być. Odpalamy tą pierniczkową z The Body Shop. I niech się roznosi piękny zapach. Jak już rozmawiamy o y, świątecznych ozdobach, to myślę, że czas, aby ten reniferek ze stojaka na gumki do włosów zamienił się w ozdobę. Myślę, że pamiętacie go z zeszłego roku. Bardzo go lubię. <laughs> Zresztą cały rok stał na biurku, tylko w innym charakterze. Jeśli chodzi o święta, no to mamy tutaj jeszcze taką dekorację. Mama ostatnio przyniosła, chyba z targu to przyniosłaś, nie?
Nie, to z Biedronki.
W Biedronce są teraz grudnie, jak chcecie, to lećcie sobie, sprawdźcie takiego. Także tutaj stoi taki grudzień. Tutaj mamy też taką małą świąteczną dekorację. Tutaj mamy mandarynki, symbol oczywiście świąt. Kupiłyśmy też w Biedronce na ostatnim shoppingu takie bombki. To nie są zwykłe bombki, bo w środku mają czekoladki. Aha, bo to jest, można dać jako prezent taką bombkę. Ale my ją powiesimy na choinkę. Na razie takie mini przygotowania do świąt. Na razie mamy tylko takie wstępy. Będziemy na pewno podczas vlogmasa komponować nasze dekoracje, także będziecie na bieżąco. A ja już wskakuję zaraz pod prysznic, bo jest godzina pięć po jedenastej już jest, Jezu. Fajnie, fajnie. Mamo, cieszysz się, że jest grudzień?
Bardzo.
My to lubimy, nie? Mamo, grudzień. W ogóle ten okres świąteczny jest super. Mama mnie zawsze tak zaraziła, nawet jak jeszcze nie było tych vlogmasów na YouTubie. To ty zawsze tak lubiłaś, nie?
A to coś kupowałaś do przystrojenia, a to tutaj, a tu nawet te kalendarze adwentowe.
Przede wszystkim już zbieram przepisy.
Tak, i mama już nawet od listopada zawsze zbiera przepisy i bardzo lubi tą atmosferę świąt, zresztą ja mam to po mamie. Ciekawe jak to będzie wyglądać, mamo, jak ja będę y, panią swojego domu? Czy też tak będę zafiksowana na temat świąt jak ty?
A jeszcze masz taki piękny dom, to...
To można więcej dekoracji kupić.
Poczekaj, Ania, ty...
Zanim pod prysznic, to pokażę wam nasze kalendarze. Widziałam, mamo, wiesz, że dziewczyny mają takie kalendarze z kosmetykami, że na każdy dzień inny kosmetyk. Ale my to raczej zawsze mamy na słodko. To jest kalendarz Kamila, on ma ze swoimi ulubionymi Kinder Bueno. Dla mnie to już w ogóle jest szaleństwo. Na, chyba się bardziej cieszyłam z tego, mamo, kalendarza, gdybym dostała taki z kosmetykami. Mama mi sprawiła najlepszy kalendarz na świecie, ponieważ to jest kalendarz z Lindora, czyli moje ukochane czekoladki. Patrzcie, ile tu jest rodzajów. Są tu moje ukochane z tym nadzieniem takiej płynnej w środku czekolady. I spróbuję też wiele smaków, których jeszcze nie próbowałam, już się nie mogę doczekać. Że u nas będą kalendarze raczej na słodko. Kochani, ja już ogarnęłam trochę twarz, zostały mi tylko, o, chociaż widzę, że brwi wyszły trochę krzywo, no ale trudno. Został mi tylko makijaż oczu. Co bardziej świątecznego mogłabym użyć niż te paletki z Zoewy, Coiwy. Nie wiem, jak tam się je wymawia. One wyglądają po prostu jak czekolada. I mam ochotę na złoto. Ta paletka się nazywa Caramel Melange. Na powiece wylądowała już baza z Lovely, która jest beznadziejna, no ale tak jak mówiłam, zużywam ją. Chciałabym, żeby ten makijaż nie był jakiś bardzo intensywny. W załamanie biorę sobie ten neutralny, beżowy cień. I jadę, słuchajcie. Mogłoby się wydawać, patrząc na ten cień w opakowaniu, że on sobie nie da rady po prostu zrobić nam załamanie, a tutaj jednak tylko wystarczy dotknąć i już mamy e, chmurkę koloru. Cień, którego użyłam na załamanie, miał na nazwę Universal Delight. A teraz weźmiemy sobie tego tutaj, to złotko. I ono się nazywa Almost Burnt. Oczywiście, tak jak zawsze, świecące cienie paluchem na powiekę. Przepiękne, nieprzekombinowane. Tak się prezentują złote powieki. I jeszcze pomyślałam sobie, że nie dość, że mam złoto, to chcę jeszcze, żeby mi się coś na tej powiece świeciło. I mam tutaj eyeliner z Catrice, Dazzliner on się nazywa. Kolor to jest C zero jeden Iridescent Eyes. Powiem wam, że dzięki temu, że ten eyeliner jest tylko taką srebrną poświatą, to nie trzeba być jakimś mega precyzyjnym. W grudniu też będą się działy fajne rzeczy, bo jadę, słuchajcie, jeszcze na kolejną przymiarkę sukni ślubnej. Wtedy mam nadzieję, że pani zdejmie ze mnie miarę. Zobaczy też tą sukienkę moja mama na żywo. Makijaż oczu jest gotowy, taki bardzo delikatny, na taki właśnie dzisiaj miałam ochotę. Na usta, słuchajcie, powędruje numer dwanaście z Golden Rose z tej edycji Velvet Matte. Zobaczcie, to jest makijaż. Co sądzicie? O. Tutaj, jak widzicie, włosy jeszcze dzisiaj nie zostały szczotki. Czy ten eyeliner jest widać? Widać coś tam. Tak się prezentuje dzisiaj mój makijaż. E, ja sobie jeszcze chwilę, słuchajcie, podpoczywam z termoforem przy brzuchu, bo Niestety brzuch boli. Dostałam też przyzwolenie od Kamila, którego niestety rozłożyła choroba, że mogę otworzyć jego kalendarz, pierwsze okienko. Także Kamanek mentalnie też będzie z nami. Jest godzina już po trzynastej. Troszeczkę zgłodniałam i w zasadzie zjadłabym coś słodkiego. Mamy dwa kalendarze, tak jak wam mówiłam, Kamil pozwolił mi otworzyć pierwsze okienko w swoim. O, tu jest jedynka. Uuu, kinderek! No to chyba jest najlepsze, co mogło mi się trafić. To ja sobie e, dziabnę na raz e, taką czekoladkę. Jak przyjdzie mama, to otworzę mój długo wyczekiwany kalendarz z Lindora. E, punkt kulminacyjny <laughs> dzisiejszego dnia. Jeszcze w folii. Trzeba go odpakować. Mama już robi kawę. On kosztował czterdzieści złotych, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a był przeceniony na dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także deal nie z tej ziemi. Mam, słuchajcie, jest, odpakowałam.
Jaką masz?
Nie wiem, zobaczę. Mamy tutaj jedyneczkę! Mamo! Emocje sięgają zenitu. O, dzisiaj mam miśka. Taką czapeczkę do spania. Boże, jak słodko. Chcesz na pół ze mną tę czekoladkę? To czekoladka niezwykła. Takiego misia tu mamy i e, słuchajcie, Lindor to są najlepsze czekoladki, jakie ja jadłam w życiu, także na pewno będzie smaczne. Dam ci, mamo, głowę, co?
No dobra.
<gasps> Ona w środku jest biała. Ciekawe, czy dobra.
Trochę smakuje jak kinderki.
Trochę kinderki. I dzisiaj też miałam kinderkę w Kamilowym kalendarzu. Chociaż trochę to nadzienie jest inne. No bo takie bardziej mleczne. Słuchajcie, robi się już ciemno, także wychodzimy na spacer i rozejrzymy się po mieście, jak wyglądają światełka. Ciekawe właśnie, jak wyglądają te światełka wieczorem, bo przechodziłam tam tylko w dzień, kiedy się one jeszcze nie paliły. Kochani, mamy już wieczór, druga połowa dnia była dla mnie trochę taka przeleżana, przesiedziana. Po prostu leżałam sobie z termoforem, <laughs> oglądałam vlogmasy, troszeczkę zmontowałam tego vlogmasa. Ja już nie mam dzisiaj mocy, rozkładam łóżko i idę spać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli vlog Wam się podobał, no to koniecznie zostawiajcie kciuki w górę. Jeśli jesteście tutaj nowi i ciekawi, co będzie się działo dalej na tym kanale, no to zapraszam do subskrypcji. Tam na dole jest taki czerwony, duży przycisk, a jeżeli nie chcecie przegapić żadnego filmu, to należy też przy tym przycisku wcisnąć dzwoneczek. Widzimy się w kolejnym. Buziaczki, do zobaczenia, pa pa!